Średnia pojawiła się w roku szkolnym dwa tysiące siódmym osiem generalnie, bo wcześniej też ona zależała od statutu szkoły. I wówczas wprowadzono zasadę następującą. Nie tylko zajęcia obowiązkowe, ale również zajęcia dodatkowe i religia, etyka. Natomiast obecny projekt nowelizacji idzie w tym kierunku, żeby wykreślić religię, etyki, etykę, natomiast nie wykreślać oczywiście zajęć obowiązkowych i dodatkowych. Wydaje się, że tego rodzaju propozycja ma charakter dyskryminacyjny, dlatego że religia, etyka to są oceny, nieprawdą jest, że są to same szóstki, bo różnie od różnych nauczycieli to w sposób oczywisty zależy. Zresztą dyrektor szkoły czy wizytator kuratoryjny nawet powinien od strony metodycznej sobie z taką sytuacją poradzić. Więc ocena jest odpowiednio skodyfikowana, przynajmniej w przepisach Kościoła katolickiego, ale poszczególne związki wyznaniowe też definiują tę ocenę. I wydaje się, że dzieci i młodzież, która uczęszcza na lekcje religii, nie będzie miała akurat z tego przedmiotu liczonej oceny do średniej, jest w jakiś sposób dyskryminowana, dlatego że to jest przecież ich wysiłek.